Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj wpadam w międzyczasie, czyli swoisty short. Zapraszam. A dzisiaj króciutko, troszeczkę eksperymentalnie, bo przyszło do mnie coś takiego, taki dziwny obiektyw, który się buja i chciałbym zobaczyć, czy cokolwiek z tego można wycisnąć. Nie jest to jakiś wyszukany tilt, ale jakiś taki z tańszych chińskich pomysłów na to, ale dla spróbowania może być. A przy okazji jest też ktoś, kto już był, potem zniknął, a dzisiaj do mnie wrócił. Swoisty Krzysztof Marnotrawny. Na początek to, co jest teraz, to jest mniej więcej pięćdziesiąt milimetrów na klasycznym obiektywie, a teraz spróbujemy zrobić co? Spróbujemy wsadzić to i zobaczymy, czy to w ogóle jest w stanie cokolwiek nagrać. Łop! I teraz jest na tym innym dziwnym obiektywie, nawet nie jestem pewien, czy jest ostre, trudno to określić, bo to manualny fokus, a ja jestem w środku niczego i tak nie było żadnego dummy, żeby na to wyostrzyć. Mam nadzieję, że trafiłem. Czy zadziała? Nie wiem, ale na pewno wiem, że wrócił Krzysiu. Krzysiu Atol, który kiedyś tam został wymieniony za inny zegarek, za Nezumi, a dzisiaj w toku różnych dziwnych rzeczy wrócił do mnie. No i cóż, ten Krzysiu, jak to Krzysie mają w zwyczaju, zdradził, acz powrócił. Czyli swoisty Krzysztof w klimacie syna marnotrawnego. No i jest. Ilość Christopherów Wardów w kolekcji? Jeden. Pracuję dzisiaj sami, nie mam bladego pojęcia, czy, czy jestem w stanie w miarę sensownie ustawić ostrość, ponieważ aparat jest teraz na tyle daleko, że na monitorze poglądowym niewiele już widzę. Mam nadzieję, że choć trochę trafiłem. Obiektyw to taka bida, tilt, ale coś tam robi. Myślę, że ma potencjał na kilka ciekawych, urozmaicających materiały ujęć, jak się troszeczkę bardziej z nim oswoję i ogarnę. Filmowanie samego siebie przy tym manualnym fokusie i tej ogniskowej nie jest takie oczywiste, bo trudno to połapać bez, bez pomocy jakichś dodatkowych imponderabiliów, a i z nimi nie jest jakoś szczególnie najłatwiej. Za to Christopher Ward, no cóż, powrót swoistego zegarka, może syna marnotrawnego, ciężko mi to określić. Powrót, czy na zawsze, czy na długo, czas pokaże. Na razie wpasował się chyba w porę roku, bo to jego jasne oblicze jest takie nieco letnio-wakacyjne. Zapewne wyląduje jeszcze przynajmniej przymiarkowo na jakichś innych paskach, teraz oprócz swojej oryginalnej bransolety, ale o tym, o tym już może kiedy indziej. W międzyczasie na szybko, czyli short. Na dziś to tyle. Dzięki, cześć i do zobaczenia.